Słuchajcie, jaka akcja. Zajechałem na bazę, <clears throat> pakuję się do auta. Położyłem tam na łóżku torbę, która wisi już tutaj. Podniosłem łóżko, żeby ustawić lodówkę. Torba się przewróciła. I proszę ja was, tam jest dzbaneczek. Dzbaneczek się otworzył, kawa się wylała na łóżko. Tutaj troszeczkę później, jak przełożyłem torbę przez drzwi, otworzyłem normalnie. Kawę wylałem, praktycznie półtorej litra kawy pewnie było. Wszystko. Normalnie pływało w torbie, nie? Także teraz na tej szufladce podwiesiłem, ustawiłem nadmuch na nogi i torebka, że tak powiem, wysycha.